Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Sebix i witam was w kolejnym odcinku z Farming Simulator 25. Rozpoczynamy kolejny odcinek ze zleceniem, a więc przechodzimy do naszych zleceń, by zobaczyć, jakie zlecenia tutaj na nas czekają. I myślę, że tutaj skupimy się dzisiaj na nawożeniu. Na nawożeniu niewielkiego pola, ponieważ jako że ostatnie odcinki były nieco dłuższe niż zazwyczaj, więc teraz sobie wybieramy takie dosyć krótkie zlecenie, pole 47. To jest pole, które nas dzisiaj interesuje. Ciągnik już mamy, wsiadamy do... Co to jest za wypierdek? Ja tu myślałem, że jakiś konkretny ten fant będzie, a to jest... Ja cię kręcę, ale to wąskie jest. Ja myślę, że to dużo większe <laughs> będzie. Ale dobra, okej. Dostaliśmy to, co dostaliśmy. Nic na to nie poradzimy. Znaczy dostaliśmy, wypożyczyliśmy to, co wypożyczyliśmy. Nic na to nie poradzimy. No i z tym sprzętem będziemy dzisiaj musieli popracować. Dobra, ale tak swoim... Tak się tylko zastanawiam, ponieważ jest ten zasobnik pusty. Nawóz stały, a więc gdzie jest ten nawóz? Ja muszę go kupić, czy co? Teraz ja już nie wiem. Sprawdźmy to w zleceniu. Nawieź pole nawozem dowolnego typu. Płynny, stały, gnojówka lub obornik. Okej, czyli my nawozu tutaj jako tako nie posiadamy. Nie wiem, jaką to jest pojemność tego nawozu, ale dobra. Gdzie ten nawóz mogę dostać przede wszystkim? W paletach pewnie, nie? Nasiona. Nasiona, nasiona, nasiona. Bardziej gdzieś będzie w sprzęcie, gdzie jest sprzęt do nawożenia. Więc szukamy sprzętu, którym to możemy nawozić. Zwierzęta to nie. Obiekty, big bagi, palety. To będzie tu. Mamy nasiona, nawóz stały. Jest nawóz stały. Drogi ten nawóz i to też mnie troszkę zastanawia, że ja muszę to kupić.
Nie? To jest ciekawe. W sumie pierwszy raz w sklepie jesteśmy. Czyli co, bo możemy dowolnym nawozem rzecz jasna nawieść, ale ja tutaj nic nie zrobię tak naprawdę na tym, ponieważ musiałem nawóz kupić jeszcze. Prawda? To 300 litrów tylko. Więc ciekawe, nie? Kupić całą paletę nawozu, a skorzystać tylko z 300 litrów i to może być jeszcze mało, bo tak będzie na pewno. Ale to faktycznie jest malutki wypierdek. No ale dobra, no pojedziemy, zrobimy to zlecenie. Już się podjęliśmy. Skoro się podjęliśmy, to musimy wykonać je w 100%. Ciekawe, ile razy będziemy musieli obrócić z tematem, by się załadować jeszcze przede wszystkim. No bo 300 litrów, no nie oszukujmy się, 300 litrów nawozu to jest tyle co nic. No i sam fakt, że też go musieliśmy jeszcze tutaj dodatkowo kupić, więc tutaj jesteśmy, że tak powiem, pierwszy wydatek nasz osobisty. Mamy coś na wieś komuś, ale nie dostaliśmy towaru. Pole 49 nas interesuje. Gdzie to pole jest? Mówiłem, że to pole wiem gdzie jest, tak mi się bynajmniej wydawało, bo pojechałem teraz w ciemno. I ja cię kręcę, nie w tą stronę pojechaliśmy. Coś mnie zmyliło. To jest całkiem z drugiej strony. Przy sklepu. To jest malutkie ogólnie pole. Nie wiem jak można taką gafę walnąć. Mówię, kurde, 44, 46? A gdzie 49? Przecież nie kojarzę tutaj tego pola. No ale no pojechaliśmy, zobaczyliśmy i się przeraziliśmy, że to nie jest w tym miejscu, więc wracamy.
<laughs> No, jedynym plusem tego będzie tutaj, że będziemy znacznie bliżej naszej palety, co też pozwoli nam być może na szybsze kursowanie pomiędzy. No ale jakby nie patrząc, już byśmy dawno byli na miejscu, co więcej, byśmy już, przypuszczam, że cały zapas nawozu, który mamy tutaj, mielibyśmy już rozładowany. Tak też mogłoby być. Kurczę, ten ciągnik nie boi się, że się obali przy tej prędkości, bo jednak 42 km na godzinę jedzie i powiem, że się dosyć trzymie, klei się tej drogi. A więc mijamy tutaj nasz sklep. Zobaczcie, dopiero jesteśmy przy sklepie. A kombajn tak jak stoi, tak stoi. I to jest kombajn ze zlecenia. Jestem ciekawy, czy możemy go wykorzystać na naszej ziemi, gdybyśmy taką posiadali. 6:20. Dobra, jesteśmy blisko. Czuję to. Mam to w kościach. Już aż mnie łamie w kościach. 79. Dobra, to jest to pole z kukurydzą, tak? No to chyba wszystko wskazuje. A jak mamy tutaj przez tą kukurydzę jechać? Oni się dobrze czują? Dostaliśmy takie zlecenie w takim miejscu. To jest dziwne, ale okej. Tu nawet nie widzę, jak tutaj w ogóle jechać mam. No dobra, no nawozimy sobie. No ale no w rzeczywistości będzie ciężko to nawieść. Tak dokładnie w 100%. Ponieważ jak widać, no <laughs> jeździmy w kukurydzy, nie mamy żadnego tutaj punktu odniesienia. Jak mamy jechać? 30, 40% mamy, znaczy jeden taki nam zasobnik raczej powinien wystarczyć na nawiezienie całego pola.
60%. Tak jak mówiłem, my tutaj nie widzimy, gdzie jechać, jak jechać, czy gdzieś jakiś drobny pasek nam został. 60% w zasobniku, 70% misji wykonanej. Tak będziemy się męczyć po kawałeczku tutaj jeździć, szukać, skrobać, gdzie nam coś umknęło, bo tak będzie. Gdzieś tu może jakąś różnicę delikatną dostrzegam, ale to nie jest to, bo tam 7% jeszcze zostało. Może 2%. Trzeba te 2% teraz znaleźć. Mamy na to 35% w zasobniku. 99. I ten 1% teraz znajdźcie. Mamy jeszcze na to 28% towaru w zasobniku. Mamy misję ukończoną, ok. Czyli udało się. Udało się wykonać to zlecenie. Oj, oj. Takie niby straszne było, nie? Takie niby straszne, a tak straszyło, tak straszyło, ale wykonaliśmy je naprawdę bardzo szybko. No i też o to właśnie dzisiaj chodziło. No dobrze, więc my tutaj sobie oczywiście odbieramy nagrodę za zlecenie 680 euro. Co prawda więcej zainwestowaliśmy w tą misję, jak my na niej po prostu zarobiliśmy. Zresztą to w finansach będzie można odczuć, tak jest. Tutaj 12 tysięcy za drzewo, a to było za drzewo. Dobra, za nawóz, koszt nawozu. No tyle kosztowało nas, także my tutaj więcej jesteśmy dzisiaj stratni, jak po prostu zyskaliśmy. Ale dobra, póki co, cześć i czołem.